Siema, siema ekipa, lecimy z tym sobotnim graniem. Witam serdecznie wszystkich na kanale Gruby Kupon. Na wstępie, jak zawsze, gorąca prośba o zostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, za co ja serdecznie z góry dziękuję. Na ostatnim odcinku typerskiej batalii Jeremi po raz kolejny uratował dupę, jego kupon wszedł. My niestety z Markiem przestrzeliliśmy. A no właśnie, jeśli chodzi o typerską batalię, to poprzedni miesiąc ja przegrałem, także zgodnie z obietnicą wpłaciłem tutaj 500 zł na cele charytatywne. Podesłaliście mi na grupę 3 linki, jeden dołożyłem od siebie i podzieliłem tą kwotę na cztery części. Tak więc wyjątkowo pod tym filmem będą znajdowały się linki do tych wrzutek, więc jeżeli macie ochotę, zachęcam również do wpłacania jakiejś drobnej sumy, która może tym ludziom uratować sytuację. No dobra, przechodzimy do konkretów. Promocja w Betclic nadal trwa. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś je założyć, to wystarczy, że podczas rejestracji wpiszesz nasz kod gruby kupon i będzie przysługiwał Ci zwrot za pierwszy ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli hukniesz sobie taki kupon za 57 zł i on nie wejdzie, Betclic zwróci Ci 5 dych na saldo depozytowe. 7 zł jest oczywiście tutaj podatkiem. Jeżeli kupon wejdzie, no to super, kasa jest Twoja, również możesz wypłacać. Nie ma tutaj żadnych obrotów, żadnych haczyków. Myślę, że jest to bardzo fajna promocja. Wszystkich zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i oczywiście jeszcze konkurs, jak zawsze 5 dych do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Bilbao a Barceloną. Typujemy do godziny 22. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. Wygrywa jak zawsze jedna osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. No to lecimy z typami. Ode mnie na dziś dubelek z kursem 3,04 ze stówki 267 zł na kuponie. Pierwsze zdarzenie Manchester City z Norwich City i stawiam tutaj, że obie drużyny nie strzelą gola, czyli BTTS nie. Tutaj sprawa jest prosta, Manchester City jest bardzo mocnym faworytem tego meczu. Norwich w meczu z Liverpoolem stworzył sobie trzy dobre okazje, żadnej z nich nie wykorzystał. Myślę, że City na Etihad będą mieli jeszcze większe ciężary, tym bardziej, że obywatele muszą zmazać plamę z pierwszego starcia, które no dosyć niespodziewanie przegrali z Tottenhamem. Drugie zdarzenie, Athletic Bilbao z Barceloną i stawiam tutaj na zwycięstwo Barcelony. W pierwszym meczu z Realem Sociedad Blaugrana zaprezentowała się bardzo dobrze w ofensywie, stwarzali mnóstwo groźnych sytuacji. Ten ciężar gry z przodu był rozłożony na kilku zawodników, nie polegali już tylko na Messim. Niestety w końcówce zabrakło trochę koncentracji i stracili dwie bramki. Jeśli chodzi o Bilbao, słaby mecz z Elche i myślę, że tutaj w meczu z Barceloną nawet na własnym stadionie nie będą mieli czego szukać i Barcelona strzeli tyle bramek, aby po prostu to spotkanie wygrać.
Tyle ode mnie, trzymam kciuki za wasze kupony, za nasze kupony. Powodzenia!
Siema gościu, witam cię serdecznie. No coś tam nieznacznie udało się odrobić. Lecimy z kolejnym kuponem. Idę w trebla 402, kurs ogólny 353 zł do wzięcia. Na początek rożne, bo wydaje mi się, że to są ekipy, które będą biły w tym sezonie rzuty rożne. Lubią taką grę ofensywną skrzydłami i ten kurs na tą linię 8,5 jest wystarczający, jeżeli chodzi o mnie. Dalej bottom to score Leeds Everton. No tutaj Leeds już w pierwszym meczu pokazało, że <laughs> może być overową ekipą. Oczywiście dużo stracili. No huknęli tego jednego gola United, ale porażka sromotna. Tutaj wydaje mi się, że będzie overowo i powyżej pół gola, czyli minimum jeden gol strzelony przez Watford. Oni są tu bardzo mocno skreślani, nie wiem czemu. Brighton nie jest jakimś gigantem piłki nożnej. 1,72 na to, że Watford strzeli im gola, dla mnie spoko i to pobieram. Za to trzymam kciuki, dobrego dnia, nara!
Cześć, czas na mojego dzisiejszego trebla, no i zobaczcie, co mam do grania dzisiaj. Po pierwsze mecz Greuther Fürth z Arminią Bielefeld. Gram tutaj to, że Arminia Bielefeld strzeli minimum jednego gola. Greuther Fürth pokazało fatalną defensywę w inauguracyjnym starciu Bundesligi. Także jeśli tutaj ze Stuttgartem, także jeśli tutaj Arminia Bielefeld również nie strzeli minimum jednego gola, no to będę naprawdę zdziwiony. Jak najbardziej Arminia Bielefeld jest w stanie to zrobić. Greuther Fürth musi zdecydowanie popracować nad defensywą, ale nie sądzę, że z tygodnia na tydzień nagle zaczną po profesorsku grać w obronie. Drugi mecz, Crystal Palace gra z Brentford. Gram tutaj to, że Beniaminek z Brentford strzeli minimum jednego gola. Crystal Palace jest w przebudowie, oni sporo zawodników oddali, sprzedali, sporo również pozyskali, także moim zdaniem Brentford, które gra od kilku sezonów mniej więcej zbliżonym składem, który radzi sobie coraz lepiej, no i w pierwszej kolejce pokonali Arsenal 2-0. Jak najbardziej myślę, że Brentford jest w stanie tutaj sprawić nawet kolejną niespodziankę, no i strzelić minimum jednego gola. Trzeci mecz, zostajemy w Anglii, tylko tym razem liga niżej, bo Championship, Blackburn gra z West Bromem. Gramy tutaj to, że West Brom strzeli gola. Oni mają całkiem niezły skład, oni od początku widać, że będą liczyć się w walce o powrót do Premier League. No i takie mecze jak ze słabym Blackburn powinni wygrywać. Nam wystarczy to, że West Brom strzeli minimum jednego gola, z tym myślę nie powinno być większego kłopotu. Kurs ogólny 2,61 z tych trzech zdarzeń, więc za standardową stówkę mamy do wygrania 229 zł 68 groszy. Dzięki.
No i dzięki, że z nami byliście. Na zakończenie jak zawsze zachęcam wszystkich do dołączenia do naszych grup. Linki znajdziecie w opisie filmu. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, to po prostu olewajcie, bo są to tylko i wyłącznie nasze subiektywne opinie. My widzimy się już jutro na kolejnym odcinku. No to co? Siemaneczko!